Witam Cię. Chciałabym z Tobą o czymś porozmawiać dzisiaj. Bardzo ważnym. Czasami w naszym życiu przychodzi taki moment, że się zatrzymujemy, prawda? I coś w nas mówi zupełnie innym głosem niż dotychczas. Coś jakby, hmm, Pan Bóg dotykał pewnych miejsc, które bardzo długo były zakryte, prawda? Miejsc, gdzie pamięć, emocje i dawne rany jakby splatały się razem, jak stare ścieżki w ogrodzie serca. Hmm? A mówię o tym, bo chciałabym o czymś porozmawiać. I nagle po latach widzisz, że to, co brałaś za odrzucenie, w Bożych rękach stawało się drogą. Mhm. Że to, co wyglądało na stratę, było przygotowaniem. To, co wyglądało na sprzedanie, tak naprawdę było czym? Posłaniem. Jest w tym dość głęboka tajemnica, bo serce pamięta inaczej niż duch. A nasze myśli nawykowe, ukształtowane zazwyczaj przez ból emocjonalny, rany, często tam nam opowiadają historie, które w ogóle nie są Bożą historią o naszym życiu. No i właśnie tutaj się zaczyna przemiana. Tam, gdzie Duch Święty nie tylko uzdrawia, ale przepisuje. I teraz poruszę wątek psychologiczny. Bardzo intrygujący. Nasz umysł jest jak ogród. Tworzy ścieżki. Powtarza to, co zna. Reaguje według wzorców, które budowały się przez lata. Ale gdy spotykają prawdę Jezusa, te ścieżki zaczynają się zmieniać. Bo neuroplastyczność, może słyszałeś, to nie jest tylko zjawisko psychologiczne. To fizyczny dowód na to, że Bóg stworzył nas z możliwością odnowienia, mhm. odmienionego myślenia, nowych reakcji, co najważniejsze, nowej tożsamości. Wyobraź sobie na chwilę, że patrzysz na swoje życie nie z perspektywy bólu ani traum, ale z wysokości Bożego spojrzenia. Hmm? Coś jakbyś stał z Nim na górze. On delikatnie dotknął twojej głowy i powiedział: popatrz, synu, córko, raz jeszcze ze mną. Tu absolutnie nic nie wydarzyło się przypadkiem. To, co miało cię złamać. Słuchasz? W niebie było zaplanowane. Tak, mówię teraz do twojego ducha. Posłuchaj. Miało zamiar cię obudzić, przebudzić, odkryć, nazwać. Bo tak naprawdę zanim odkryjesz swoją tożsamość w Jezusie, ty musisz zobaczyć jedno. Ty nie jesteś produktem tego, co ci zrobiono. Nie jesteś tamtymi rzeczami. Nie jesteś tym bólem, tą traumą. Nie. Jesteś owocem tego, dokąd Bóg cię prowadzi. Jesteś tylko tym, czym Bóg mówi, że jesteś.
Ty patrz na Mojżesza. Dwa razy odrzucony, a raz przyjęty. Najpierw go rodzina z Egiptu odrzuciła, potem przez własny lud, a potem co? Został wybrany przez Boga. Potem go Bóg wysłał na pustynię, aby nauczył się słuchać. I to było miejsce, w którym on się uczył języka Boga, prawdy. Nie języka Egiptu, który tak naprawdę znał przez całe życie, nie? Nie języka ludzi, którzy nie rozumieli tego światła w nim, ale języka ducha. I teraz posłuchaj, w tej neurobiologii nazywamy to neuroplastyczność, tak naprawdę doświadczeń granicznych. Moment, w którym ten intensywny ból przełącza się, przełącza nasz system tożsamości z kim ludzie mówią, że jestem, na kim Bóg mówi, że jestem. To jest dosłownie moment, w którym twój mózg zaczyna uczyć się nowych połączeń. Połączenia przeznaczenia, nie traumy. W Królestwie nazywamy to łaską, która przemienia. Słowo, które ożywia i obecność, która zmienia tożsamość na tą prawdziwą, właściwą. A Bóg stworzył mózg tak, że wszystko, co powtarzasz, staje się, się ścieżką. Bo jeśli ty powtarzałeś przez całe lata, że ty nie jesteś niewartościowy, że się nic nie zmieni, nie jesteś ważny, jesteś winny, że nic nie znaczysz, to twój mózg uznał to za prawdę, a to nie jest prawda. Ale teraz, kiedy zaczynasz wypowiadać słowo, słowo, to coś się przełączy. Bo kiedy zaczynasz deklarować prawdę Słowa Bożego nad sobą, to zobaczysz, wszystko wokół się zacznie zmieniać. Jestem posłana, nie odrzucona. Jestem umiłowana, nie odrzucona. Mam Jego pokój. Jestem ukryta w Jezusie i moja tożsamość jest w Nim. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Jezusie Chrystusie. W Twoim mózgu powstają nowe synapsy. I teraz słuchaj. Dosłownie rośnie nowa droga tożsamości. W praktyce mów głośno słowo nad sobą każdego dnia, bo głos aktywuje naszą korę ruchową. Pamięć, emocje, ciało, efekt zmiana. A neurobiologia mówi, że nasz układ nerwowy zmienia się tylko w atmosferze bezpieczeństwa, więc obecność, najpotężniejszy kod neuroplastyczności, Nie ma nic bardziej transformującego dla mózgu niż bezpieczeństwo, miłość, bliskość. A kto jest tym twoim bezpieczeństwem? Jezus. Bo kiedy jesteś w Jego obecności, twój mózg przechodzi w falę alfa i teta i to jest stan, w którym najłatwiej zmieniają się te ścieżki traumy, te traumatyczne ścieżki, których doświadczyliśmy w życiu. Więc każdego dnia zachęcam Cię, abyś siadał w obecności Boga. Oczywiście karmił się Słowem Bożym, oddychaj Jego imieniem i pozwól Mu, aby On przepisał te Twoje reakcje. A kiedy się tam w Tobie pojawią ten lęk, odrzucenie, jakiekolwiek kontrola, wstyd, czy jakiekolwiek emocje z przeszłości, zaobserwuj to, bez potępienia oczywiście. Zauważ to, to jest ważne, ale nie utożsamiaj się z tym absolutnie. Nie walcz z tym. Oddaj to Jezusowi. Musisz zauważyć te, te rzeczy. Okej, to jest stara ścieżka, ale ja nią nie, bo ja już mam nową naturę i oddajesz to Jezusowi. Bo tak naprawdę, kiedy przestajesz się utożsamiać z tym starym sygnałem, ono traci swoją moc. I to jest najlepsze odłączenie zasilania kabla. Więc zauważ reakcję, nazwij ją, wybierz prawdę, oddychaj i wypowiedz Słowo Boże. A nasz mózg nie lubi wielkich rewolucji, więc krok po kroku, baby steps. On lubi małe, ale powtarzalne ruchy. Wtedy stworzysz nowy system. Z pomocą oczywiście Ducha Świętego. Jeżeli oddasz Mu te wszystkie rzeczy, On Cię poprowadzi do wszelkiej prawdy i pomoże Ci. To jest cudowne, że Bóg obdarzył nas tak cudownym przyjacielem, nauczycielem i pocieszycielem. I teraz posłuchaj, trauma nie znika dlatego, że ją wykasujesz, nie. Ona znika dlatego, że spotyka się z prawdą. Ciemność ustępuje światłu automatycznie. Tak samo płyną neuroplastyczne zmiany. Nie pozbywasz się bólu, zastępujesz go prawdą. Ta prawda nas wyzwala. A gdzie Duch Pański, tam jest wolność. W liście do Efezjan, rozdział czwarty, Bóg mówi o tym: zrzućcie z siebie starego człowieka, a przyobleczcie nowego stworzonego według Boga. Mamy zastępować te stare rzeczy nowymi, prawdziwymi. Jak mówi, przyoblecz nowego. W Ewangelii Łukasza Jezus mówi o tym, że jeśli wyrzucimy coś złego z domu, a nie wypełnimy nowego domu nową treścią, wróci coś gorszego. Więc nie wystarczy coś usunąć, nie. Trzeba to zastąpić Jego obecnością. I dlatego dał nam Ducha Świętego.
które ma nam pomagać każdego dnia i prowadzić nas właściwymi drogami prawdy. Światłość w ciemności świeci, ale ciemność jej nie ogarnęła. Więc to nie jest tylko psychologiczna metafora, to jest duchowy mechanizm, o którym Ci dzisiaj mówię. Ciemność nie znika, dlatego że z nią walczysz. Nie. Znika, bo wchodzi światło. Więc to jest cała zasada zastąpienia. Ciemność nie ma czym walczyć. Musi ustąpić. A Bóg mówi, przemieniajcie się przez odnowienie umysłu. Więc odnawiamy, piszemy nowe ścieżki, nowe reakcje i nowy sposób myślenia. Więc nie wracamy do tego, kim byliśmy, wchodzimy w to, kim naprawdę jesteśmy. Z barankiem.